Siemaneczko! Witam was bardzo serdecznie w kolejnym poważnym poradniku, a dzisiaj dowiecie się, jak zrobić skrzynkę w Minecraft, bo na pewno tego nie wiedzieliście, także co potrzebujemy? Potrzebujemy do tego oczywiście drewienko, które sobie właśnie, moi drodzy, nabywamy, kopiąc je kolejnym zdobytym drewienkiem. Moi drodzy, mamy cztery dębowe pnie. Oczywiście może być to obojętnie jaki rodzaj drzewa. Proszę bardzo, robimy sobie stół rzemieślniczy, jak w każdym z dotychczasowych poradników. I teraz cała magia dzieje się, ponieważ kładziemy dookoła, moi drodzy, w ten sposób oto właśnie zrobione deski i mamy skrzyneczkę, moi drodzy. Tak się właśnie robi skrzynkę. Teraz stawiamy skrzynkę i mamy skrzynkę. Także jeżeli o tym nie wiedzieliście, a na pewno o tym nie wiedzieliście, zostawcie subika i łapkę w górę, ponieważ yy, głupich i cringe'owych poradników nigdy nie za wiele, moi drodzy. Wbijajcie również oczywiście na TikToka, Twitcha i w ogóle wszystko macie w opisie, wpadajcie. Ja dziękuję wam za dzisiejszy dziwny poradnik, jak każdy zresztą. Trzymajcie się i do zobaczonka, do jutra, do kolejnego poradnika. Siema!